Z Ewangelii według Świętego Marka. Jezus mówił ludowi: Czy po to wnosi się światło, by je umieścić pod korcem lub pod łóżkiem? Czy nie po to, żeby je umieścić na świeczniku? Nie ma bowiem nic ukrytego, co by nie miało wyjść na jaw. Kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. I mówił im: Baczcie na to, czego słuchacie. Taką samą miarą, jaką wy mierzycie, odmierzą wam i jeszcze wam dołożą. Bo kto ma, temu będzie dodane, a kto nie ma, pozbawią go nawet tego, co ma.
Baczcie na to, czego słuchacie. Słowo Boże, w odróżnieniu do słów kłamstwa, jest światłem. W Psalmie sto dziewiętnastym, sto piątym wersecie czytamy: Twoje słowo jest lampą dla moich kroków i światłem na mojej ścieżce. Głoszenie słowa jest często podobne do zapalania światła. Zapalania po to, żeby rozświetlało naszą drogę, żeby nasza droga życia była drogą bezpieczną. Szczególnie wtedy, kiedy jest ciemno, kiedy przychodzą różnego rodzaju ciemności. Właśnie w nocy szczególnie zapalamy światło. Ale nie po to, żeby stawiać pod łóżkiem, pod korcem, czyli pod takim jakby, nie wiem, jakimś, jakimś garnkiem, to, to jest miara y, rzeczy sypkich, czyli na przykład może być to miara zboża, to jest jakieś dziesięć litrów. To są różne miary tych korców, ale właśnie światło jest po to, żeby nie pod korcem, ale na świeczniku go stawiać. My tu postawimy właśnie na tym pięknym świeczniku światło. Światło, które symbolizuje Słowo Boże, które w ciemności świeci i ciemność tego słowa nie ogarnia. Raczej rozprasza te ciemności. Nie pokonuj, nie możemy pokonać zła złem, tylko zło dobrem zwyciężamy. Pokonujemy ciemność właśnie światłem. A czym jest to światło? To przede wszystkim Boże Słowo, które ma moc rozpraszać nasze ciemności. Chrystus jest jak to wschodzące słońce, które rozprasza w cienistej dolinie śmierci naszą ciemność. Zauważmy, że dzisiaj Pan Jezus zachęca nas do tego, żebyśmy zastanowili się nad tym, czego słuchamy, za czym idziemy, co powoduje, że nasze kroki w naszej ścieżce życia są oświecane. Są takie światła, które można by powiedzieć nas oślepiają.
Jeżeli prosto w oczy nam świeci jakieś światło, to może nas oślepić. Szczególnie wiedzą o tym kierowcy. Jeżeli coś z naprzeciwka długimi światłami świeci prosto w oczy, potem ciężko widzieć, co jest dalej w ciemności. Więc trzeba uważać na takie światło tych światowych świateł, które nas często oślepiają, które bardzo rzucają się w oczy, a zatrzymać się przy Słowie Bożym, które na początku wydaje się takie małe, nikłe, cóż ono może, ale od takiego małego światełka może się rozpalić wielki ogień, może rozpalić wielkie światło. I nie takie światło, które oślepia, tylko oświeca drogę do nieba. Lucyfer jest nazywany niosący światło. On miał nieść światło Chrystusa, ale się odwrócił i powiedział non serviam, czyli nie będę służył, i właśnie jest tym niosącym złe światło, złe słowo. Jest ojcem kłamstwa. Teraz warto sobie uświadomić, co to znaczy miara, ten korzec. Taką miarą, jaką my mierzymy i nam odmierzą. Jeżeli coś mamy, to nam dodane zostanie. To znaczy, jeżeli mamy już jakieś Boże Słowo, przechowujemy w swoim sercu, to to serce jakby staje się bardzo głodne Słowa Bożego i jeszcze więcej tego Słowa dostanie. I będzie się przemieniać. Ktoś, kto nie ma, to i nawet tę zdolność słuchania Słowa Bożego zostanie mu zabrana i wtedy, nawet gdy słyszy, to będę, będą wtedy reakcje takie pełne agresji, niechęci, złości, dlatego że działa wtedy zły duch. Zły duch jest duchem agresji, duchem nienawiści. Mówi często się w świecie, że jest tyle mowy nienawiści. Tak naprawdę jest tyle mowy nienawiści, ile jest słuchania słów demonicznych, ile zły duch przez tych ludzi mówi. Jeżeli ludzie zaczynają słuchać Słowa Bożego, to nigdy nie będą mówić w sposób nienawistny. Wręcz przeciwnie, będą głosić Boże Słowo, które jest słowem miłości, ale też przestrogi, ale też przebudzenia. I nie ma tam krzty, odrobiny, kropelki czy jakiegoś okruszynki, jakiejkolwiek nienawiści. Nawet gdy Pan Jezus bierze bicz do ręki, smaga tych, którzy tam sprzedawali w dziedzińcu pogan w świątyni, to nie było to nigdy z nienawiści, tylko z takiej ogromnej miłości, żeby dalej nie czynili zła, żeby się przebudzili. Te bicze, owszem, zabolały, ale nie, nie uczyniły im żadnej szkoły, szkody.
Szkody, myślę, że nawet i fizycznej. To były tylko takie bicze po to, żeby człowiek się mógł przebudzić. To tak jak w psalmie dwudziestym trzecim. Kij twój i laska pasterska są dla mnie pociechą. Jest to ten sam przedmiot, a jest powiedziane kij i laska. Kij jest po to, żeby bić, a laska po to, żeby się podeprzeć. Kij nie jest po to, żeby, <laughs> żeby kogoś prześladować czy torturować, tylko po to, żeby go przebudzić, żeby nie poszedł w przepaść, tak jak ta głupia owca idzie, odrywa się od stada, żeby powróciła do, do bezpiecznej, bezpiecznego miejsca, żeby sobie krzywdy nie robiła. Dzisiaj szatan próbuje nam wmówić, że taki bicz czy taki kij jest czymś złym, że to jest nietolerancja. Pytajmy się, kogo słuchamy. To jest mówienie, to jest myślenie demoniczne, bo my nie możemy być tolerancyjni w sensie takim dzisiejszego myślenia, bo pierwotne znaczenie to jest znosić czyjeś złe zachowanie, czy kogoś znosić z cierpliwością, cierpieć go, ale miłować, kochać. Natomiast dzisiaj to być obojętnym. Niech sobie czyni zło, rób co chcesz, mnie to nie interesuje. To nie jest tolerancja w sensie tym pierwotnym. To jest sens dzisiejszy. I Pan Jezus nie był tolerancyjny w sensie dzisiejszym, ale tolerancyjny w sensie takim pierwotnym, co oznaczało to słowo. Zauważmy, jak te słowa dzisiejsze zaczynają zmieniać znaczenie. Słowa takie jak miłość, nawet Bóg, nawet Kościół, nawet ksiądz zaczynają zmieniać znaczenie. Potocznie rzucane są inne treści niż były na początku. Uważajmy, czego słuchamy i jak słuchamy, bo to zmienia nasze mentalne, e, naszą mentalność, nasze myślenie. Moi drodzy, przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.